Witam, witam. Ogólnie dosyć niespodziewana kwestia, ale chciałbym rozpocząć serię z historii z bezludnej wyspy. Ogólnie historia jest taka, że no grałem w tą grę jako dziecko. Czy wybieramy kogoś? Ja myślę, że chciałbym stworzyć rozbitka swojego. Jezu, jak ja uwielbiam właśnie ten klimat tego wszystkiego. Jak ja uwielbiam ten zasłaniający. Mogłem sobie mody jednak jakieś pobrać przed tym. Nie będę jej ubierać jakby sukienki w dzieci, to jest zbyt przerażająca sukienka dla mnie na razie. Dobrze, więc to jest właśnie Tatiana. Tatiana jest dosyć jest romansującą simką, która rzadko robię romansujących simów. Jest dosyć towarzyska i raczej rozbawiona i nawet miła. Czy Tatiana będzie miała nazwisko? Tak, Tatiana będzie nazwisko i nazwisko. Jezu, imiona i nazwiska po polsku. Zawsze gram po angielsku, więc to wygląda dosyć dziwnie dla mnie. Nie wiem czemu. Będzie Tatianą Komar. Bardzo simsowo, mam wrażenie. Więc przejdźmy do historii. O, jaki pozytywny. Tatiana, proszę się budzić. Och, co się stało? Rozdział pierwszy. Prawie jak w raju. No prawie. To wygląda na mój statek. Ja pamiętam, jak weszłam na podkład. Był pusty, a ja byłam zmęczona. Zasnęłam i obudziłam się tutaj. Najwyraźniej inni w pewnym momencie weszli na statek. Czy przeżyli? Czy mogą być tutaj? Teraz nie potrafię o tym myśleć. Gdzie ja jestem? To miejsce nie przypomina żadnego ze zdjęć w mojej broszurze klubu Poznaj Przyjaciela. A co tam jest? W ogóle cały panel tutaj wygląda bardzo specyficznie, uwielbiam to. Dobra, więc czas wziąć tą siekierkę. W ogóle tak boli mnie, że w tej grze nie mogę użyć taba. Siekiera, mam nadzieję, że się przyda. Ciekawe, co jeszcze fale wyrzuciły na brzeg. Myślę, że może kogoś innego. To jest chyba ta... Tak, to jest ta pudełko? Nie wiem, co to było. Przeszukam plażę, może w końcu uda mi się coś znaleźć interesującego. Nazwę to miejsce Wyspą Radości, no na pewno. Z pewnością nic złego nie może stać się na Wyspie Radości, tak. Ja myślę, że mogę wątpić w to. To kufer ze statku. Ale właśnie mamy kufer. Pytanie, gdzie rozstawiamy naszą bazę. Myślę, że tutaj jest fajne miejsce, coś w tym stylu. Mamy tą siekierkę, ale chyba jej nie będę wyjmować na razie. Nie, już myślałem, że sprzedam siekierkę. Dobra, nieważne. Jestem taka samotna, wiem, gdy będzie już bardzo źle, zacznę pisać pamiętnik. To lepsze niż mówienie do siebie dniem i nocą. Ja się nie zgadzam. Ten kufer świetnie nada się do przechowywania zapasów. Potrzebuję zapasów. A skoro mowa o zapasach, zaschło mi w gardle i muszę się napić. Chętnie bym łyknęła trochę soku. A czy mamy tutorial po prostu? Czy tutaj będziesz mogła wypić tak? Twoje pragnienie to już barabara oczywiście. Na razie chyba raczej szybko kogoś nie znajdziemy, więc nie sądzę, że będziesz jakoś bardzo szczęśliwa.
Miałem ustawić jedną rzecz, bo się dowiedziałem o niej, że można ustawić tryby trudności w tej grze i wybrałem sobie średni na razie. Jak będzie za łatwo, to weźmiemy na trudny. Smacznego kokosa. Nie wiem, czemu chciałem powiedzieć owoca. Chociaż, czy kokos zalicza się jako owoc? Nie wiem. To załatwiło sprawę, muszę zebrać więcej na później. No dobra. Już od razu brudzisz. Ty jesteś niechlujna, więc to troszeczkę... Ten obóz po kilku dniach będzie wyglądać ciekawie na pewno. Dobrze, mamy zapasy. No i drewno trzeba łupać. Rąb drewno.
Okay, let's go.
Tutaj są właśnie dwa różne tryby. Mamy zasoby i mamy jedzenie. Czy coś kupujemy? Ognisko. Jakie są tutaj? Mamy różne łoża. O, proszę bardzo. Na razie łoża nie będziemy stawiać.
Water is fire. Why?
No i brawo. Ja bym nigdy nie rozpalił ognia, w sensie... Udało mi się ponownie, odkryłem ogień. No chyba nie. No dobra, to robimy łóżeczko. Czy mogę wybrać jakąś wersję kolorystyczną? Dopasujmy trochę bardziej do twojej sukienki może, co? Proszę bardzo. Powinnam trochę się przespać. Okej, nie żadna szalona impreza. Tak, na pewno to jest żart. Nic się tutaj...
Look at this distinguished gentleman.
A, idź spać po prostu, co? Śpij. Coś czuję, że pierwszej nocy nic się dobrego nie stanie.
2 seconds later.
Muzyczka. Nóżki. O mój Boże, to małpy. Orangutany, jeżeli się dobrze nie mylę? Trochę takie bez życia. I co, ukradły nam zapasy, czy co? Ja bym pomyślał, że to ona zrobiła po prostu. Ja bym nawet nie pomyślał, że to orangutan. Ja myślę, że ona by zapomniała. Jeszcze pada. Rozdział drugi. Przetrwam. No to na pewno chyba nie. Co tu się stało zeszłej nocy? Wygląda to tak, jakby ktoś lub coś urządziło przyjęcie i nawet mnie nie zaprosił. No mówisz, impreza się nie odbyła wczoraj. Znaczy odbyła się jednak bez ciebie. Dół na śmieci. Gdzie ja to znajdę? Popielnik, to potrzebuję więcej kasy do tego. Podnieść to może. Nie wiem, co tam to dało. Kojarzę niektórych z tych obiektów, bo też używałem sobie konwersji do dwójki. I można chyba trochę popływać. Idź popłyń, to się wtedy wykąpiesz. Towarzystwo by nam się przydało tak naprawdę, bo już jest coraz gorzej. Czemu biegniesz wszędzie? Gdzie mogę zdobyć jeszcze jakieś rzeczy? O, mogę tutaj zniszczyć. Brakuje mi jeszcze jednego. Mogę to podnieść. O, tutaj jest jeszcze rąbanie.
A, to się przyjrzałaś po prostu. No dobra. Dobra, i gdzie robimy dół na śmieci? Dół na śmieci lepiej byłoby dać to gdzieś dalej, więc gdzieś tutaj na przykład. Muszę posprzątać. Gdyby przybyła ekipa ratunkowa i zastała obóz w takim stanie, byłoby mi bardzo wstyd. No nie wiem, czy byłoby ci wstyd, skoro jesteś taka niechlujna. Mogliby dostosować jakoś te <laughs> wiadomości. Nadal jestem całkiem uwalona brudem. Pójdę popływać. Mam nadzieję, że mój zapach nie zabije żadnej ryby. No, to by ci się akurat przydało. A jak ja mogę ten... Halo? Czemu mam kamerkę? Już myślałem, że coś się dzieje. Tutaj mogę polować na ryby. No dobrze. Proszę, a ja myślałem, że miałem ten. Pozabijać te ryby. Nieważne. Chyba musiała po prostu się wykąpać. Masz trochę sosu szpinakowego. No, nie idź na ryby. Ale już jesteś na rybach. O co ci chodzi? Masz trochę sałaty z ogródka. No nie ma. Jest tylko rybka. Wbija to sobie w nogę. Ała. A ryba jest tutaj obok. Zjadłabym cheeseburgera. Ja w sumie nie. Nie lubię za bardzo burgerów aż tak mocno. Idź na ryby. Muszę wyglądać żałośnie. Wkrótce moim jedynym zajęciem będzie łowienie ryb. No, przydałoby się. O, proszę bardzo. Sushi? Nie, ostatnie czego teraz potrzebuję, to się pochorować. Muszę przygotować wszystkie wyłowione owoce morza. To w ognisku, co nie? Proszę założyć ubranie codzienne i zjeść tutaj rybkę. O, i uczyć się gotowania. Smacznego. No w mieście nie dostaniesz takiej świeżej ryby, ale też ryby są ogólnie wtedy chyba bardziej <laughs> sprawdzane. Bardzo możliwe, że jesz teraz toksyczną rybę, więc no zobaczysz, jak to pójdzie. Pierwszy dzień nagrywek i Simka umiera. To jest ta trudność, o której mówi <laughs> szczątką na brzegu, ale którym? Tym? Tym. Czyżby to byłaby tratwa? Chyba tak. No. Więcej bali drewna. I gdzie ci to drewno znajdę? W sensie, mogę niszczyć to drewno? Nie. Ale może obserwować horyzont. Spróbuj. No świetnie ci idzie obserwowanie horyzontu tutaj. Nie wiem, co ci to daje. Chyba nic. Dobra, to może się nada. A mogę to po prostu dołożyć? Tak, mogę. A ja jeszcze robię drewno. No dobra, będzie więcej pieniędzy czy coś. Wygląda bardzo stabilnie, nie powiem. To się nada, ale na plaży nie widziałem niczego, czym można związać te pniaki. Gdzie jest mój kufer z różnościami? Może nam przeszukać gdzieś indziej na wyspie. Och, ta dżungla wydaje się taka nieprzenikniona. Nie wiem, co mam zrobić. Ciągle szukam tego czegoś. Zobaczmy, czy sztorm wyrzuci coś nowego na brzeg. Okej, potrzebna nam maczeta. To kop w piasku wtedy. Te oczka są trochę przerażające na tej ikonce. Akurat tutaj była maczeta. Pytanie, kto jakby z ludzi miał tutaj maczetę w ekwipunku? Czy ty jesteś senna? No to może zdjąć to tutaj. Zetnij. Daje nam zasoby, więc nie narzekam.
Błagam, niech będzie tam luksusowy ośrodek wypoczynkowy dla singli. Bo oni właśnie tutaj fabuła jest taka, że oni chyba mieli tutaj spotkać kogoś. Jakby iść na jakiś wyjazd singlowy. Tam twój przyjaciel, czy jakoś nazywała się ta akcja, czy coś. Podoba mi się, że jej towarzystwo już bardzo spada. Czy jest jakaś opcja mówienia do siebie w ogóle? Dobra, już trochę się wyspałaś. Czy możesz mówić do siebie? Jak kliknę L. A, pisanie w pamiętniku pomaga. O! No ogólnie to towarzyski króliczek
Okay, bye.
poleciał, ale się pojawił na chwilę. <laughs> Cudowny początek, ale no dobra, zbadajmy, co tam się dzieje. Połamane skrzydła. O, hiena! I ten, samolot. O, ten wrak jest chyba starszy ode mnie. O wiele starszy. Ciekawe, jak długo tu leży. Ciekawe, jak długo ja tu pozostanę. W kokpicie mogą znajdować się wskazówki co do mojego położenia. Ja nie mam pojęcia, gdzie jestem. No, widziałem gdzieś tu hieny. Już się bije z hieną. O Jezu. Przepędź. Jak się nazywasz? Taniwha. Dobra, uciekaj, co? Już masz wspomnienie. No i świetnie się poznaliście. Przegrał. Wyglądałoby to jakby ty byś to przegrała. Tatiana w następnym odcinku dowie się, co się stało z wrakiem. A ja będę kończyć na dzisiaj raz w otoczeniu hien. Jezu, nie mogę, że dodali tutaj hieny. <laughs> Chyba to są hieny, mam marzenie takie. Dziękuję za oglądanie. Już masz dosyć. Adios.